Czarne pasy przeszkadzają w graniu. Oczywiście mit, zwykły fałsz. Czarne pasy oczywiście są, po kilkunastu minutach zapomina się o ich istnieniu. Gram tutaj na wysokim poziomie trudności, widać przeciwników, da się robić headshoty, nic mi nie zasłania wrogów, wiem, gdzie moja postać się znajduje, pasy nie przeszkadzają w graniu. Czarne pasy zajmują połowę ekranu. Oczywiście totalna bzdura. Może to wydawać się dziwne, że trzeba udowadniać takie rzeczy, ale cóż, niektóre xboty mają klapki na oczach albo nawet chodaki i nie widzą nawet tego, co jest oczywiste, a sporów mam zwyczajnie dosyć. Dla bardziej wyrazistego efektu pomalujemy czarne pasy na czerwono. Następnie je scalimy, tak by sprawdzić naocznie, czy faktycznie zajmują połowę ekranu i nie mamy do czynienia ze złudzeniem optycznym. Oczywiście odpowiedź znam, bo wynika z podstaw matematyki, no ale niektórzy są uparci i w ogóle to im dedykuję ten filmik. Jak widać, po scaleniu oba pasy nie stanowią połowy ekranu. Tylko dla zasady. Tak wygląda połowa ekranu. Spróbujmy na siłę udowodnić ten mit. Powiedzmy, że xbotom chodzi o połowę wyświetlanego obrazu, a nie o połowę ekranu. Przenieśmy więc pasy na wyświetlany obraz i sprawdźmy, czy po scaleniu będą połową ekranu. To wciąż nie jest połowa ekranu, nawet nie wynika to z obrazu, ale z prostej matematyki, ludzie! Mit z całą pewnością obalony. The Order działa w niższej rozdzielczości niż Ryse. The Order 800p, Ryse 900p.
Oczywisty fałsz. Oczywiście dla tych, którzy mają odrobinę wiedzy. Fakt numer 1. The Order 1886 nie pracuje w rozdzielczości 800p. To jest mit. Albo jak ktoś woli, fucking bullshit. The Order pracuje w rozdzielczości 1920 na 800 pikseli, oznaczony niebieską ramką. Natomiast rozdzielczość 800, podkreślam 800p, to 1422 piksele w poziomie i 800 pikseli w pionie, co obrazuje czerwona ramka. Widać różnicę? Przejdźmy teraz do rozdzielczości ryse, czyli 900p. Rozdzielczość 900p to tak naprawdę rozdzielczość 1600 w poziomie na 900 pikseli w pionie, co oznaczyliśmy zieloną ramką. Myślę, że od razu łatwo jest zauważyć, że rozdzielczość oznaczona niebieską ramką jest rozdzielczością, która mieści więcej pikseli niż ramka zielona. Dla tych, którzy jeszcze tego nie dostrzegają, przygotowałem jeszcze jeden eksperyment i działanie matematyczne. Do naszego eksperymentu posłużą nam dwa obrazki złożone z głów Sir Galahada. Każdy kwadrat z twarzą ma 100 na 100 pikseli, co ułatwi liczenie. Obrazek złożony z niebieskich kwadracików to odpowiednik rozdzielczości The Order 1920 na 800 pikseli. Obrazek z zielonych kwadratów odpowiada rozdzielczościom ryse 1600 na 900 pikseli. Ok, wypełnijmy sobie teraz ekran rozdzielczością The Order i policzmy Sir Galahadów. W pionie możemy się ich doliczyć 8, natomiast w poziomie aż 19,2, czyli 19,2. Żeby obliczyć wszystkich Galahadów, wystarczy pomnożyć ilość twarzy w poziomie i ilość twarzy w pionie, czyli 19,2 twarzy w poziomie razy 8 twarzy w pionie daje nam to 153,6 Galahada. Następnie zrobimy to samo z obrazkiem symbolizującym rozdzielczość 900p. Ok, liczymy sobie Galahadów w poziomie, następnie liczymy ich w pionie. W poziomie wyszło 16, w pionie 9, czyli mnożymy 16 razy 9 równa się 144, co bez wątpienia jest mniejszą liczbą niż 153,6.
Fact number 2. Rozdzielczość 1920 na 800 to 1 536 000 pikseli, czyli jakieś 153,6 galahadów. Rozdzielczość 1600 na 900 to 1 440 000 pikseli, czyli 144 galahady. Fakt numer 3. Obraz w The Order wyświetlany jest w natywnej rozdzielczości telewizora Full HD, czyli w klasycznym 1080p, tylko cały ekran nie jest wypełniony grafiką, stąd czarne pasy. W ten sposób nie ma żadnej straty jakości obrazu przy skalowaniu, gdyż żadne skalowanie się nie odbywa. Gdybyśmy chcieli zastosować ten sam zabieg w Ryse, to obraz musiałby mieć nie tylko czarne pasy u góry i dołu ekranu, ale także po bokach. By tego uniknąć, grafika zostaje rozciągnięta, co pogarsza jej jakość i powiększa piksele tak, by wypełnić brakujący obszar. Dlatego rozwiązanie w The Order to nie tylko lepsza rozdzielczość, ale też bezstratne wyświetlenie obrazu. Mit o lepszej rozdzielczości w Ryse uważam za obalony.